Kochani, od rekolekcji minęły 2 tygodnie i tak stwierdziliśmy, że to dobry czas, żeby troszkę też tak już, kiedy opadną emocje, kiedy z dystansem też podejdziemy do tych treści, opowiedzieć Wam o tym, co każdy z nas gdzieś na nich przeżył. Dla mnie ten czas rekolekcji był czasem trudnym, ponieważ jeszcze nocami kończyłam magisterkę i jakoś nie do końca mogłam się wejść tak na 100% w to, co się działo, ale Pan Bóg i tak sobie z tym poradził. I jakbym miała powiedzieć, czym ten czas był dla mnie, to był przede wszystkim czasem odkrywania wolności. Stąd też dzisiaj w plenerze i tak właśnie na boso i w ogóle. Właśnie, bo Pan Bóg mi pokazał, że można spacerować z Duchem Świętym, to po pierwsze. Po drugie, że nie chodzi o to, żeby wszystko rozumieć i zawsze wszystko wiedzieć. Ja mam tak, że dużo rzeczy chcę robić na zasadzie takiego intelektualnego przeżycia, takiego intelektualnego przyjęcia, przemyślenia. A tutaj doświadczyłam tego, że można po prostu być, można po prostu pozwolić Bogu, pozwolić Duchowi Świętemu, żeby On prowadził tak jak chce i w tym, co chce. Doświadczyłam tego, że jeżeli ja na to pozwolę, to On faktycznie gdzieś realizuje swoje obietnice. Myślę, że tak z rok temu dostałam w trakcie jednej z modlitw takie proroctwo charyzmatu uzdrowienia. Wiecie, ja się wtedy strasznie przestraszyłam. Miałam w sobie coś takiego, że dobra, to teraz trzeba się bardzo przygotować, to teraz trzeba bardzo dużo, nie wiem, o tym poczytać, nauczyć się tego. A tutaj Pan Bóg po prostu mi to dał. Na takiej bardzo dużej wolności, w takim poczuciu i właśnie, przede wszystkim w takim poczuciu, że to nie ja to robię, <laughs> tylko że to On to robi. W sytuacji, kiedy ja w ogóle się po pierwsze tego nie spodziewałam, po drugie nie byłam w stanie tego zaplanować, po trzecie nawet nie znałam osoby tak naprawdę, której gdzieś tam posługiwałam. I miałam w sobie taką z jednej strony wolność, z drugiej strony takie piękno tego, że to Pan Bóg robi i nie ja. I żeby też, przy czym to w tym wszystkim było cały czas takie pytanie, czy mogę, czy mi pozwolisz. Też to, czego doświadczałam, to taka właśnie wolność w modlitwie, czy to w trakcie gdzieś tam uwielbień naszych, czy to w trakcie w ogóle gdzieś też takiej otwartości na modlitwę językami, która po prostu była. I ja się nie skupiałam na tym, co mówię, jak mówię, jak to wygląda z boku, z czym zawsze miałam olbrzymi problem. Tylko na zasadzie jestem, bo jesteś trochę.
I to było dla mnie bardzo ważne. Te rekolekcje były też dla mnie takim momentem, kiedy, no właśnie, bo rozmawialiśmy o przyjaźni, to był główny temat rekolekcji, w duchu przyjaźni. Gdzieś ja sobie zdałam sprawę z tego, że mam bardzo dużo jeszcze pracy domowej, jeżeli chodzi o przyjaźń z samą sobą. Że gdzieś wychodząc z depresji już się nauczyłam siebie kochać w takim sensie, że wiem, że jestem kochana przez Boga. I to naprawdę wiem, to nie jest jakiś frazes, tylko to jest jakaś pewność, ale że nie zawsze potrafię to przełożyć na życie. Co to znaczy? To znaczy, że w mojej hierarchii osób ważnych jestem na końcu. Że nie troszczę się, nie wiem, o swój sen, o swój odpoczynek, że nie potrafię odpoczywać realnie. Gdzieś Pan Bóg się do tego bardzo mocno dokopał, też mi pokazując, że zawsze mam czas na innych, mam czas, żeby być, żeby pogadać, żeby wspierać, a nie mam czasu, żeby sama ze sobą chwilę posiedzieć, pomyśleć i się zastanowić, co Pan Bóg tak naprawdę mówił dzisiaj do mnie. To jedno. A dwa, to też w naszej relacji z Kacprem gdzieś Pan Bóg mi pokazał, że jesteśmy na jakimś teraz etapie, gdzie trzeba się nauczyć, będąc z ludźmi, być ze sobą. To znaczy my się nauczyliśmy tego, jak służyć, będąc razem. Co to znaczy? To znaczy, że by budować relacje z innymi, kiedy jesteśmy wśród tych innych. Tutaj było tak, że byliśmy 10 dni na rekolekcjach właśnie wśród ludzi i zabrakło tego czasu, który by był czasem dla nas. Ja sobie gdzieś pod koniec rekolekcji uświadomiłam, mieliśmy takie piękne nabożeństwo z Matką Bożą, która jest w naszej relacji od początku w ogóle, jeszcze zanim my byliśmy razem oficjalnie, tak? Kiedy gdzieś były te nasze takie bardzo trudne początki, gdzie nie mieliśmy ze sobą kontaktu i tak dalej, to gdzieś nas wspierała Maryja i modlitwa różańcem i właśnie to nabożeństwo z Matką Bożą, które mi pokazało, że jest teraz taki etap, kiedy my się musimy właśnie znowu zacząć zaprzyjaźniać i znowu stać dla siebie najważniejszymi w każdym znaczeniu tego słowa. I to dla mnie też było bardzo, tak z jednej strony odkrywcze, bo też zobaczyłam, że tak trochę traktuję Kacpra jako osobę, która bardzo dużo wytrzyma, która bardzo dużo zrozumie, której mniej muszę tłumaczyć, która mi więcej wybaczy, zamiast zobaczyć, że to jest ten człowiek, o którego ja się przede wszystkim powinnam troszczyć, który nie jest na końcu, ale na początku gdzieś tam mojej hierarchii ważności osób. No i że też właśnie to jest jakiś nowy etap w naszej relacji, kiedy też tak duchowo Pan Bóg chce budować nie tylko mnie i Kacpra jako oddzielne osoby, które weszły z Nim w jakąś drogę, ale że chce budować nas jako my, też w takiej gdzieś głębi duchowej i w takiej W takim znaczeniu tego jako jakiegoś nowego tworu, do którego On zaprasza. Oczywiście będziemy to realizować w małżeństwie, jak Bóg da, ale że to jest jakaś taka droga, do której też już na ten moment jesteśmy zaproszeni, żeby się uczyć też bycia z Nim jako my razem. No, generalnie rekolekcje dla mnie zaskakująco piękne. I to, że można tyle czasu siedzieć przy Jezusie i w otoczeniu tylu fascynujących młodych ludzi i nikt się nie czepia, że nie wiem, modlitwa tyle trwała, że mamy i konferencje, i adorację, i modlitwę osobistą, i grupki dzielenia codziennie. Jakoś nikt się nie rzucał, nikomu to nie przeszkadzało, a więcej ludzie naprawdę w to wchodzili. I ja byłam zachwycona pięknem osób, które mnie otaczają, tym, że faktycznie gdzieś nawzajem siebie ubogacaliśmy i że ja naprawdę mogłam czerpać bardzo dużo. No, także piękny, piękny czas. Chwała Panu.
Dla mnie Pan Bóg gdzieś w tych rekolekcjach bardzo dużo robił. Uczył mnie przede wszystkim gdzieś zaufania do Jego woli, do tego, żeby nie planować. Ja miałem taki obraz w głowie. Ja sobie wypiszę tutaj plan na swoje życie. Panie Boże, taką pracę, tyle i tyle będę zarabiał, tu i tu będę mieszkał, będę miał tyle dzieci, tyle lat sobie pożyję, ja ci to wypiszę, dam ci taki papierek, taki dokumencik do podpisania, ty mi przybijesz pieczątkę, będzie super. No i gdzieś ten obraz Pan Bóg mi bardzo odkłamywał na zasadzie, że to tak nie wygląda, to tak nie ma wyglądać. Tylko On chce zaufania. Tylko zaprasza do tego, żeby tak chodzić po wodzie i gdzieś bez patrzenia na Niego będę się topił. Bez zaufania w to, że faktycznie On prowadzi, bez zaufania w to, że On chce dla mnie najlepiej, chce dla mnie szczęścia. Tego szczęścia pełnego, nie? A nie właśnie jakiejś złudy. I gdzieś to przede wszystkim Pan Bóg pokazywał na tych rekolekcjach. Ale też to był dla mnie czas, w którym On mnie łamał, uczył pokory. W jakimś stopniu miałem takie doświadczenie na adoracji, gdzie mieliśmy dzień o przyjaźni z Duchem Świętym, a no i właśnie, i gdzieś ja miałem bardzo duże pragnienie tego, żeby dobrze przeżyć tą adorację, że będzie tak fajnie, że będzie tak pełno.
A realnie to była dla mnie najtrudniejsza adoracja na tych rekolekcjach i ja nie potrafiłem się modlić, nie potrafiłem wejść w modlitwę, nie potrafiłem prosić o Ducha Świętego dla siebie, nie potrafiłem dziękować. No jakby miałem bardzo duży opór, mur, żeby wchodzić w modlitwę. Ostatecznie jedyne, co tak naprawdę gdzieś Pan Bóg dopuścił, tak? To była modlitwa za innych, za to, żeby ten Duch Święty się wylewał na innych, a nie na mnie. W sensie, tak, On dopuścił to, taki blok względem modlitwy za siebie, czy to prośby, czy uwielbienia. I właśnie to mnie bardzo uczyło pokory, że ja mogę sobie zaplanować, że przeżyję świetnie adorację i przeżyć ją najgorzej ze wszystkich adoracji na rekolekcjach, nie? Bo nie o to w tym chodzi. W sensie, bo ja mam ufać, bo to nie ja mam zaplanować sobie, jak to będzie wyglądało. Tylko gdzieś, tak, mam z otwartością przyjmować wolę. Z otwartością przyjmować to, do czego On mnie zaprasza. I ja faktycznie zobaczyłem dobro później z tego, bo tak, nie sądziłem, gdzieś tam przekonałem się do takiej modlitwy za kogoś, ale to było dla mnie bardzo trudne doświadczenie, bardzo trudne. Może ja bym to przyrównał trochę do takiego doświadczenia pustyni, samotności, też niemocy, nieumiejętności, bo ja realnie nie potrafiłem, to znaczy miałem poczucie tego, że nie umiem. I no i gdzieś bardzo Pan Bóg działał przez to. Mimo że to było trudne doświadczenie. Chwała Panu.